Cześć Wam, Tomek z longboardy kropka p l. Dzisiaj zaprezentujemy Wam deskę od Madrida. Jest to Madrid New York City Shield. Jak widzicie, od dołu posiada wielkie logo, przez które przebija się tutaj właśnie Chrysler Building yy, i taka panorama Nowego Jorku. Decha ma sto jeden i pół centymetra długości, szerokość tej deski to dwadzieścia cztery przecinek jeden centymetra, a jej wheelbase to siedemdziesiąt osiem przecinek siedem centymetra. Decha wyposażona w traki Reverse Kingpin sto osiemdziesiąt madridowe oraz kółka mm, właśnie takie Smooth Ride y, Madrid osiemdziesiąt A Duro i siedemdziesiąt siedem milimetrów. Całość jest kierunkowa, bardzo fajny kształt, właśnie taki, taki, taki madridowy pintail. Mm, świetnie nadaje się, jeżeli szukacie czegoś na pierwszą dechę na miasto. Zobaczcie tylko, jaki to ma fajny flex. Naprawdę ekstra gnie się pod nogami, będziecie po prostu pływali po chodniku. Yy, świetnie skręca, także naprawdę na pierwszą dechę, jeżeli szukacie czegoś do, do cruisowania, czy też do podstawowych trików, będzie naprawdę doskonały wybór. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania a propos tej deski lub innych desek z naszego sklepu, piszcie do nas, chętnie odpowiem na wszystkie wasze maile, dzwońcie do nas do sklepu, wpadajcie do wszystkich sklepów w każdym mieście, cała lista dostępna jest na naszej stronie longboardy kropka p l. Subskrybujcie nasz kanał YouTube'owy oraz oglądajcie inne nasze filmy. Piona!